Witam bardzo serdecznie w kolejnej serii z cyklu Redukcja, serii poświęconej naturalnym przygotowaniom do zawodów. No jak możecie zobaczyć, musiałem odkurzyć mój rowerek z tamtego roku, bo mamy troszkę więcej cardio. W tym tygodniu to aż 40 minut. No i jak mam więcej tego cardio niż 30 minut po treningu, no bo po prostu nie chce mi się 30-40 minut już na tych schodkach chodzić. Jeszcze te 30 minut jestem w stanie naprawdę wytrzymać, ale kiedy robi się już więcej tego cardio, no to rozbijam sobie to na dwa. Mamy troszkę inną strategię, jeśli chodzi o przygotowania na ten rok. Jest troszkę więcej jedzenia, jak na tą wagę. W tamtym roku było już tego cardio więcej, ale było mniej jedzenia, tylko stopniowo to robiliśmy, a teraz troszkę bardziej podkręcamy śrubę, ale myślę, że też to będzie fajny zabieg, no bo w tamtym roku, że tak powiem, zabrakło mi trochę czasu. W tym wiem, że na spokojnie się wyrobię, więc będzie jeszcze czas na ewentualnie jakieś podładowanie lub nawet jeśli podwinie się noga, no to będę miał czas, żeby to wszystko podciągnąć. No i wracając jeszcze do tego cardio, robię to teraz tak, że staram się, no bo nie mówię, że zawsze mi to wychodzi, tak? Ale teraz będę robił tak, że będę sobie robił 10, no 15 w sumie minut, bo wszystko leci. 15 minut tego roweryka, nie chcę nawet robić tego cardio więcej. Chciałbym zrobić tylko te 15 minut, aby fajnie już ten organizm się nakręcił, aby te mitochondria zaczęły palić te kalorie. A też nie chcę kręcić więcej tego roweryka z tego względu, że przy takiej opcji właśnie aerobów czuję, że strasznie palą mnie nogi i boję się, że będę właśnie tracił ten rozmiar tych nóg. Tym bardziej, że dużo takich właśnie czy kulturystów, których obserwuję, no to też mówią, że te nogi są strasznie przepalane. Oczywiście to nie jest dużo czasu, dlatego jak mam 40 minut cardio, 15 minut sobie robię na roweryku, będę przynajmniej teraz tak robił, a te 25 minut jak najbardziej jestem w stanie zrobić to po treningu, nawet po treningu nóg, gdzie najciężej robi się te schodki. No i ewentualnie jeśli treneiro zarządzi więcej tego cardio, to już nie będę dodawał na schodki, ewentualnie dodam te 5 minut, żeby robić maksymalnie 30, no i będę sobie wtedy ewentualnie dodawał czas już na tym roweryku. Więc jeśli mi wrzuci, nie wiem, 60 minut cardio dziennie, a wątpię, no to wtedy będę robił 30 tu i 30 tam. I tak to będzie wyglądało, jeśli chodzi o mój plan na cardio. Pokażę Wam jeszcze, jak przygotowuję sobie te śniadanko. No i tak zrobimy dzisiaj dwa jajka sadzone. Nie sugerujcie się tutaj ilością, no bo połowa jest dla Marty, więc widzicie, jedzenia nie jest już za dużo, bo jem tyle samo co ona. No ale będą dwa jajka sadzone. No i do tego dwie grzaneczki. No i mamy tutaj ser piórko, szyneczkę chudą, pieczareczki. Zamykam wszystko do opiekacza. Jajeczka na patelnię, zrobię zapychaczkę. No i pokażę już Wam finalnie, jak to wygląda. No i śniadanko jest gotowe. Mamy dwa sadzone jajka. W sumie jedno, bo jedno żółtko mi pękło, ale to jest jak najbardziej chyba ok.
Tak, fajnie, dobra. Do tego zapychaczka, różne warzywka, jeszcze buraczki wskoczyły. No i grzaneczki, które już Wam pokazywałem. Biorę się za jedzenie, makrosy tu standardowo gdzieś macie. No i powiem Wam, jaki był plan działania w tym tygodniu. Zabieram się za przygotowanie kolejnych posiłków, ale najpierw zacznę od posiłku potreningowego. Nie będzie to standardowy kleik ryżowy, a to z tego względu, że ja planuję sobie posiłki co do dnia i dzisiaj wygląda to tak, że zazwyczaj wcinam sobie kleik, jest szybko, wygodnie. No tylko dzisiaj akurat wyszło tak, że mam 4 treningi pod rząd i gdybym tak zjadł teraz kleik ryżowy po treningu, gdzie chwila, moment przeze mnie przejdzie, no to po tych 4 godzinach będę już tak głodny, że nie skupię się na swojej pracy, a jeszcze muszę przyjechać tu do mieszkania i zrobić sobie posiłek. Dlatego dzisiaj ten posiłek potreningowy będzie bardziej konkretny, aby mnie zapchał na dłuższy okres czasu, no i żebym czuł się komfortowo, bo ja mam tak na przykład, że jak jestem głodny, no to jestem nerwowy, po prostu nie mogę skupić się na pracy. Dlatego właśnie ten posiłek potreningowy będzie dzisiaj bardziej obfity, a posiłek przedtreningowy będzie w formie takiego szejku, ale dzisiaj sprawdzę te truskawki, żeby nie było tak, że są właśnie przyszły z Egiptu i potem spędzę 3 dni na toalecie. No ale posiłek przedtreningowy, przepraszam, potreningowy będzie wyglądał tak, że mamy tutaj już, gotuje się ryżyk, do tego mamy kurczaczek, który zrobiłem na wodzie, już woda wyparowała. Dodaję do tego mrożony miks warzyw. Wszystko oczywiście dokładnie zważone. Mam tutaj jeszcze mleczko kokosowe, ale miałem go dość mało, więc dodałem jeszcze zwykłego mleka oraz skrobię ziemniaczaną, żeby to wszystko zagęścić. No i jeszcze do tego dodam zieloną pastę curry, która wygląda tak. No nie sądziłem, że będzie taka ostra. Lepsza jest czerwona albo żółta, lepiej samemu sobie tam dodać trochę chili. Ta jest dość ostra, więc dam około jednej łyżeczki, dwóch. Wymieszam to wszystko, warzywa mi tu się fajnie ugotują, bo na razie są zmrożone razem z tym kurczakiem. Dodam sobie sosik i będę miał gotowe curry. Ale jeśli chodzi o makroskładniki, no to podam Wam już po treningu, żeby to fajnie chronologicznie wszystko dobrze wyglądało. Warzywka się już fajnie rozmroziły, woda wyparowała, więc dodaję moje curry. Zobaczcie. Cyk, cyk. Chwilę to zagotuję do momentu, aż się fajnie zagęści. Ryżyk już tutaj na te curry czeka, więc sobie to wrzucę. Chwilę się zagotuje i będzie gotowe. No a jeśli chodzi o posiłek tutaj przedtreningowy, no to mam tak, 30 gramów płatków owsianych. Będę miał też banana, no bo chciałbym tutaj wrzucić różne źródła węglowodanów. Cukier prosty z bananów, szybkie źródło energii. No i jednak chciałbym, aby były tu też węglowodany złożone, aby też troszkę ten shake mnie przypchał, ale żeby te węglowodany troszkę wolniej się uwalniały, żeby nie zabrakło mi energii na treningu. Dlatego dorzuciłem tu troszkę płatków, ale nie dużo. No i ten bananik.
Ja robię z płatkami owsianymi tak, że nie wrzucam tutaj surowych płatków, z tego względu, że jak zblenduję tego shake'a, to potem te płatki zaciągają wodę, robi się strasznie gęsty i ta konsystencja mi nie smakuje. A jeśli wcześniej zaleję te płatki małą ilością wrzątku, to one fajnie namiękną, wtedy wszystko blenduję i fajną konsystencję ma ten shake. Więc sobie sprawdźcie, ja wolę to w takiej wersji. Doleję tu sobie jeszcze troszkę mleczka migdałowego albo jakiegoś innego. Zblenduję i będzie gotowe. No a już zobaczcie. Jeśli chodzi o curry, no kamera mi uciekła. Zobaczcie, już fajnie zagęściło się. Chwilkę jeszcze zagotuję i dodam do ryżu. Zobaczcie sami, jaka fajna, puszysta konsystencja. No ale dzisiaj jednak bez truskawek, bo dorwałem bardzo fajne białko o smaku herbatnika. No i nie chciałbym zepsuć smaka tych herbatniczków truskawkami, dlatego bananik, bo on jest w miarę neutralny, płatki owsiane. Miałem jeszcze te mleko z orzechów laskowych. Jest bardzo fajne, nadaje takiego orzeszkowego smaczku, więc bardzo też fajnie do tego pasuje. No i ma bardzo mało tłuszczy na 100 ml, więc polecam Wam, na pewno doda trochę fajnego smaku do Waszego szejka. Piję ten posiłek przetreningowy i za godzinkę lecę na trening. Jestem już na siłowni, w międzyczasie odebrałem paczkę ze swoimi cukieresami. No i pokażę Wam, co tutaj sobie zamówiłem, bo już parę rzeczy mi się skończyło. W pierwszej kolejności zamówiłem sobie białeczko. No i tak jak Wam mówiłem, dorwałem fajny smaczek właśnie z Human Protecta o smaku herbatnikowym. Tak teraz sobie wezmę na testy czekoladkę, taki standardowy smak. Bardzo mi się podoba w tym białku to, że jest takie fajne, wilgotne i nawet jak wrzucicie to do shakera, czasami jest taki pył, że wiecie, otwieracie pudło i dosłownie wszystko unosi się w powietrzu. To jest to białko wilgotne. I druga sprawa, dzięki temu jak wlewacie nawet, wrzucicie pierwszy proszek, a potem wodę, to nie zostaje takiej grudki czasami w kantach shakera. Jak mieszacie sobie białko, to na pewno wiecie, o co chodzi. Tutaj tego nie ma, więc drugi smaczek na testy. Zobaczymy, jak czekolada się będzie sprawować. Do tego cytrulinka, no ja jestem Januszem promocji, więc po prostu nie patrzę na firmę tutaj. Zamówiłem co najtańszego, była six-packa cytrulina, żeby była lepsza pompa, więc sobie zamówiłem. No i jeszcze była promka na AAKG, więc sobie to pomieszam razem i myślę, że ten efekt pompy będzie jeszcze lepszy. No i jeśli chodzi o dzisiejszego mózgotrzepa, to właśnie takiego rasowego Wam pokażę. No bo dzisiaj nie piłem żadnej kawusi, żadnych stymulantów nie było. Bardzo dobrze, że się czułem, więc żeby trochę podładować się i żeby dzisiaj ta klateczka fajnie poszła, żeby nie było jakiegoś regresu w ciężarach, no to zrobimy takiego rasowego mózgotrzepika. Oczywiście Z suplementami, które akurat sobie zamówiłem i już Wam pokazuję, co tam sobie jeszcze wrzucę do niego. No i tak, zapomniałem shakera, więc będę musiał sobie wszystko wykręcić w szklaneczce. No i po raz kolejny pokażę Wam, jak przygotowuję sobie taką przedtreningówkę. Mamy tutaj wodę. No i pierwsze co mamy? 6 gramów tauryny wrzucam. Ładnie odważone jest. Do tego mamy AAKG, więc sobie takiego miksa zrobię, więc nie wrzucę 6, 5 gramów, żeby była miareczka. Tak. Do tego wrzucimy jeszcze 3, 5 gramów kreatyny, bo dzisiaj też nie brałem. Do tego jeszcze tak, tej cytruliny nie otwieramy, otworzymy sobie te AAKG, argininkę. Też ma takie działanie właśnie pompujące. No i do miarki się pewnie nie dokopię, bo nowa paczka, więc wrzucimy tak. No i AKG tylko 3 gramy sobie wrzucę. Ok, 4 wyszło. Więc 5 gramów cytruliny i 3-4 gramy AKG. No i jeszcze trzeba dodać, żeby było dobre pobudzenie. Przedtreningóweczki, tu się akurat jest kompleks. Tu też dużo składników w postaci cytruliny, czy tu argininy i różnych ekstraktów tu jest pełno, ale ja bardziej stosuję to po to, bo jest tu po prostu kofeina. No i wrzucam 10 gramów, to będzie 100 mg kofeiny, no 12. Też będzie ok, więc małym haczykiem. Wszystko sobie dokładnie mieszam. Tu no istny kociołek Panoramixa przed treningiem gotowy. Zdróweczko. Przetreningówka wypita, aby to wszystko fajnie się rozkręciło, potrzeba około 30 minut. No ale w tym czasie akurat pójdę popozować, więc akurat spokojnie ten czas minie, zanim się rozstawię z tym całym sprzętem. Nie mam też wody, butelki wody ani shakera, więc muszę jeszcze iść do sklepu, aby wrzucić tam węglowodany, które też piję w trakcie treningu. No ja akurat spokojnie ten czas zleci, no ale już nie przedłużając, lecę po wodę i na pozowanko.
No i dogram się jeszcze do treningu, bo mało tam mówiłem. Powiem Wam od razu, jaki był plan działania na ten tydzień. No i w tym tygodniu rozegraliśmy to tak. 2 dni wysokich, reszta niskie. No i w pierwszy i drugi dzień wysoki, tutaj wyjątkowo mieliśmy zmianę, bo pierwszy dzień wysoki to było 200 białka, 50 tłuszczy i 560 gramów węglowodanów. I drugi dzień wysoki dosłownie był taki sam. Nie było tak, że było trochę mniej albo więcej tych węglowodanów. Więc tutaj bardzo fajnie, można było trochę podjeść. No i wszystkie dni, łącznie z dzisiejszym, bo mamy piątek, 230 gramów białka do zrobienia, 50 gramów tłuszczy i 360 gramów węglowodanów. Dodatkowo w tym tygodniu no 10 minut więcej cardio, ale to już Wam też o tym mówiłem. Fajnie to rozłożyliśmy sobie na dwa takie jednostki, że tak powiem. Jeśli chodzi tutaj o sylwetkę, no to jak widać już na pozowaniu fajnie się wyostrzyła, kilo mniej, więc fajnie ta waga spada, ale też za wszelką cenę nie będę dążył do tego, żeby ta waga jak najszybciej leciała, no bo będę przemęczony, będę tracił te nabicie, przez co ta sylwetka będzie wyglądać jeszcze gorzej. Wiadomo, no z czasem będę się robił płaski, już nie będzie tej pompy, ale myślę, że szybciej zrobimy tą formę, będziemy mieli zapas, żeby ewentualnie trochę podjeść, odbudować, coś pomodyfikować. No i mam nadzieję, że w tym roku ta forma będzie wyglądać dużo lepiej. Jeśli chodzi tutaj o ćwiczenia, no to oczywiście zanotowałem lekki spadek, ale nie ciężarów, tylko jeśli chodzi tutaj o zapas. Pierwsze ćwiczenie, wyciskanie na Smithie, udało się wykonać to, co było tydzień temu, zapas podobny. Jeśli chodzi o wyciskanie tutaj sztangi na Smithie, na barki, no to tutaj już zanotowałem regres, bo w ostatniej serii zrobiłem jedno powtórzenie mniej. Nie chciałem robić tego na siłę, tak jak Wam mówię, kosztem techniki, nie chciałem jej gubić, więc wolałem sobie po prostu zrobić jedno powtórzenie mniej. Tutaj jeśli chodzi o rozpiętki, no to cały czas jest to samo. No i tak samo łapka fajnie poszła, nawet bym powiedział, że lekki zapas, nawet trochę więcej, więc dzisiaj jestem z tego treningu zadowolony. Ogólnie mam bardzo dzisiaj dobry dzień, tak jak w poniedziałek, wtorek miałem takie dni, wiecie, gorsze, wiecie, czasami przychodzi do Was taki dzień, że kurde, no po co ja to robię, na co mi to wszystko, nie? I człowiek jest taki Wiecie, nie ma motywacji do działania, no ale w głębi serca wie, dlaczego zaczął. No i jednak robi te wszystkie czynności, mimo że się nie chce. No i tak zawsze po burzy wychodzi słońce, no i dzisiaj <laughs> mamy te fajne dni. Mam nadzieję, że pogoda dopisze, jutro jest weekend, więc aktywnie sobie spędzę te dni. Pójdziemy sobie gdzieś do lasu z Martą, pospacerujemy. Przy okazji nabijemy jakieś kroczki w przyjemny sposób. No i zabieram się już za jedzenie, bo zostało mi 20 minut do pracy i widzimy się już najprawdopodobniej na kolacji. Dotarłem do mieszkania i zabrałem się za przygotowanie swojego ulubionego posiłku, jakim jest kolacja. A to z tego względu, że zawsze robię sobie na kolację to, co chodziło za mną cały dzień. No i dzisiaj miałem ochotę na kebaba, więc dzisiaj przygotowujemy sobie kebabika. Jeśli chodzi o przygotowanie takiego kebaba i składniki, to daję Wam link w opisie, bo jeszcze nie wiem, jak tutaj wrzucić taką miniaturkę, odnośnik, no ale nieważne, będzie jak coś w opisie link do zrobienia kebaba. No i tutaj mamy tak, kurczaka w przyprawie do kebaba. Zrobiłem sobie suróweczkę z młodej kapusty, mamy tu marchewkę, natkę pietruszki. No i do tego jeszcze jakieś dodatki. Mamy tutaj ogórka kiszonego, pomidorek. No i jeszcze Marci wrzucę do kebaba trochę sera, bo ja już nie mogę. Wolę sobie trochę więcej mięska wrzucić. No i zawinę to w tortillę. No i teraz będę składał to wszystko do kupy. Zaczynamy sobie od suróweczki. Troszeczkę. Ok. Kurde, pierwsza sztuka leci dla Marty, więc wrzucimy tutaj sera na dół, żeby się fajnie rozpuścił, jak go zawiniemy. Ok, dodajemy do tego kurczaczka. Zobaczcie, jaki fajny. Najlepiej to go wrzucić na ser, żeby już zaczął się topić. W fajny sposób, ok. Sosy mieszane, mieszane do tych kebabów będą tak? Mieszane, dobra. Troszkę keczupu. Ja sobie zrobię ostrzejszy mam z papryczkami sos. Damy trochę pyk, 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 pyk. Sosu czosnkowego. Zobaczcie, do tego pomidorka, ogóreczka. Dość słony, więc nie za dużo. Zawijamy to, zobaczcie, pyk, cyk. I mamy. No i ląduje taka mała torpedka do opiekacza. O, chwila, moment i eleganckie żarcie gotowe. Ja sobie oczywiście ukręcę trochę większe te kebaby, bo ja staram się pchać tam tyle warzyw, ile tylko się da, żeby się jak najlepiej zapchać. No bo nie wiem, jakim cudem ty masz 2000 kalorii, ja mam 2800 i rano zjadłaś tyle samo na śniadanie?
I teraz na kolację jemy tyle samo, ale chyba w ciągu dnia nic nie jadłaś, nie?
Tak, ty jesz więcej.
No właśnie, więc zjemy tyle samo, tyle że ja bez sera, ale ja sobie dopcham tam jeszcze warzyw, żeby się zapchać, bo Marta spokojnie naje się takimi dwiema małymi kebabami. No i dobra, nie będę już przeciągać. Wszystko ładnie dzisiaj było zrobione, kaloryka podana. Lecimy dalej, dzięki dzisiaj... O kurde, już mi spadł, nieważne. Dzięki dzisiaj za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie trzymajcie się, cześć.